Okej, teraz usiądźcie, skupcie się, musimy chwilę porozmawiać. A więc dzisiaj mnie naszły takie przemyślenia i po prostu chciałam Wam powiedzieć jasno i dobitnie, czyli miejcie w dupie to, co mówią i myślą o Was inni. A naprawdę życie będzie piękniejsze, będzie Wam się łatwiej osiągało swoje cele i inne rzeczy. Ponieważ, no po pierwsze, nie każdy zna Waszą historię, nie każdy wie, do czego dążycie i co chcecie osiągnąć. Nie rozumieją tego i nie będą zazdrośni i ludzie po prostu lubią gadać. Mówię to na przykład na swoim przykładzie, gdzie nieraz słyszałam zdanie, że o, idzie bolesławiecka influencerka i takie tam, ale no z takim jakby ugryzem, przekąsem to było mówione. Albo tak samo, że kujonka i tak dalej. Jakby to jest to najgorsze w ludziach, że nawet tak jak pomagałam, dawałam ściągać na sprawdzianach, dawałam zadanie domowe, to i tak na koniec dnia będę tą kujonką, tą taką stereotypową. I szczerze przestało mnie to całkowicie ruszać, ponieważ nie będę miała z tymi ludźmi żadnego kontaktu po liceum. Mam swoich najbliższych znajomych, którzy mnie znają i to jest dla mnie najważniejsze. Ale najważniejsze, i to pamiętajcie, że wy musicie znać i cały czas o tym pamiętać, do czego wy dążycie i co wy chcecie osiągnąć. Inni nie będą wiedzieli tego i to okej, fajnie, spoko, ty masz swoje zdanie, ja mam swoje zdanie, ale jeśli ty wiesz, do czego dążysz, jaki jest twój cel, na czym ci zależy, to nie powinieneś, nie powinnaś słuchać innych. Naprawdę. Ponieważ będzie, będą takie momenty, że może to sprawić, że zaczniesz wątpić, że kurde, skoro dla innych to jest coś śmiesznego, no to czy jest sens? I tak jest sens. Skoro inni ludzie tego nie rozumieją, to znaczy, że to jest coś wyjątkowego, może ciężkiego, ale przede wszystkim jest to warte kontynuowania. Naprawdę. Bo to się w przyszłości opłaci.
I jeśli inni tego nie rozumieją, to znaczy, że nie są to osoby warte spędzania czasu, ponieważ osoby, z którymi ty chcesz spędzać czas, myślą podobnie jak ty, mają podobne ambicje i będą cię wspierać w rozwoju. Będą ci dawać rady i nie będą zazdrośni. Więc tak, to jest mój przekaz na dzisiaj, na rozpoczęcie tego odcinka.
I'm gonna love you more than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about. I'm gonna love you more than anything you heard about.
Odzywam się już wieczorem, mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści i ja właśnie skończyłam czytać ten projekt, który robię, w sensie sprawdzać błędy i tak dalej. Później wezmę się do roboty w stylu zrobienia go estetycznie, żeby to nie był tylko plik w Wordzie. Ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj y, jeszcze ym, zaplanuję, w sensie wstawię na YouTube Studio filmik, żeby on się wstawił w czwartek najprawdopodobniej. Nie ten, tylko poprzedni. A później pewnie będę jeszcze czytać książkę. Więc tak, to jest mój plan na ten wieczór. Widzimy się jutro. Jednak chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, a przynajmniej zapytać, czy wy też tak macie, że tak jak ja, jest dwudziesta druga dziesięć, minęło czterdzieści minut dopiero.
Ale byłam już tak zmęczona, że właśnie zaplanowałam ten filmik i chciało mi się strasznie spać, już mi się nie chciało nic więcej robić. Ale włączyłam y, ten kanał na YouTubie, co mówiłam, że oglądam y, stare filmiki tego Imangacji. I jest, naprawdę nie wiem, jak się jego nazwisko wymawia, ale że one mnie strasznie motywują, że jakby byłam zmęczona, obejrzałam jakieś dwa jego filmiki, a jeden trwa po jedenaście minut i nagle dostałam olśnienia i mi się w sumie chce coś robić. Jeśli nie macie, to naprawdę polecam sobie znaleźć taką osobę, że właśnie macie taki spadek chęci, wam się nic nie chce, a po obejrzeniu tej osoby nagle wow, jesteście zdeterminowani. Więc na koniec dnia chciałam was zostawić z taką anegdotką.
Gonna love you more than anything you heard about.
Ja już wróciłam do domu. W sumie wyszło tak, że spontanicznie po szkole pojechałam z moimi przyjaciółkami na kawę, na godzinkę. I teraz wróciłam do domu, siadam do roboty. I tak ostatnio myślałam, że strasznie chciałabym mieć taką osobę, z którą na przykład w sobotę albo niedzielę po prostu idę tworzyć content, bo tak jak właśnie, no wiadomo, widziałam to w internecie, że po prostu taki jeden dzień jest przeznaczony na robienie zdjęć, rolek, takiego contentu. I po prostu, no wiadomo, fajnie by było mieć kogoś, kto by mi robił te zdjęcie, ja tej drugiej osobie. Jest taka grupa na WhatsAppie i na TikToku, właśnie dziewczyn z Wrocławia, tam napisałam właśnie wiadomość, czy któraś by nie była chętna, więc yy, czekam, może uda mi się kogoś znaleźć, a jeżeli ogląda mnie jakaś dziewczyna, która by była chętna, to niech napisze w komentarzu albo yy, do mnie D M na Instagramie, to chętnie bym się umówiła na takie spotkanie, na porobienie jakichś fajnych zdjęć. I tak, to tylko tyle chciałam powiedzieć.
Ja właśnie montuję dla Was filmik, ten, który oglądacie, ponieważ ja lubię tak na bieżąco sobie montować i dodam tylko tą końcówkę. Mm. W następnym odcinku już powiem o tej rzeczy, którą dla Was tworzę, bo jestem już naprawdę coraz bliżej końca, yy, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Ale w sumie chciałam teraz tylko tak powiedzieć o tym, że mimo niektóre dni rano jest super i tak dalej, ale nagle pojawia się taki moment, nie wiadomo skąd, dlaczego. Tak jak na przykład dzisiaj, że nagle zaczęłam się strasznie stresować, jeśli chodzi o maturę i o, no ogólnie o maturę. I mam wtedy takie poczucie przytłoczenia, że po prostu usiadłabym, najlepiej poszła spać, żeby o tym nie myśleć, ale wiem, że jeśli bym po prostu przestała robić wszystko, poszła spać albo oglądać, mój humor byłby jeszcze gorszy, to jest moje osobiste, ja tak mam, ponieważ czułabym się jeszcze gorzej przez to, że nie zrobiłam to, co miałam zaplanowane, że chcę zrobić. Więc tak, siadam, montuję ten filmik mm, i zobaczymy. Będę Was update'ować co i jak. Ale pamiętajcie, jeśli macie gorszy dzień, nie jesteście jedyni. Odpuśćcie sobie trochę, ale moim zdaniem takie użalanie się, czyli po prostu zakrycie się kocem i nic nie robienie i tak dalej. Okej, czasem jest potrzebne, ale zrób to przez pół godziny, godzinę i później wstać i wziąć się do roboty, bo wydaje mi się, że właśnie wstanie i zrobienie czegoś sprawi, że jakoś wyjdziemy z tego i wrócimy do formy, tak to nazwijmy.